Szanowni, szanowni Państwo, witam w naszym gronie, no niestety w formie elektronicznej, pana profesora Krzysztofa Korotkicha. Witam.
Dzień dobry Państwu. Przepraszam za spóźnienie, nie mogłem z przyczyn technicznych pojawić się punktualnie, ale cieszę się, że mam ten zaszczyt przebywać z Państwem i to w tak pięknym miejscu jak Odonów. <clears throat> Żałuję, że nie możemy się spotkać bezpośrednio.
I oczywiście witamy panią profesor Jolantę Doszek, żeby, bo nie pamiętam już, czy żeśmy się przywitali na samym początku, czy nie, że raczej żeśmy się przywitali tak nieoficjalnie, także również witam. Panie profesorze, czy, ponieważ no, jest dość spore grono młodzieży tutaj wśród nas i osób zainteresowanych poezją, literaturą, czy mógłby pan no, powiedzieć kilka słów na temat no, tego wielkiego, wielkiego poety Cypriana Kamila Norwida?
Tak, ja dziękuję za taką możliwość i robię to z największą przyjemnością. Postaram się Państwa nie zanudzić, dlatego mój wykład będzie miał siedem minut. Długo myślałem nad tym, co można powiedzieć o Cyprianie Norwidzie takiego, żeby się w miarę nie powtórzyć po wielkich uczonych, po wspaniałych badaczach, których Państwo możecie czytać i zachęcam do zapoznania się ze studiami profesorów Ferta, Cedry. Wspaniali badacze od lat próbują rozwikłać ten fenomen, jakim był późny romantyk. Ja pomyślałem sobie, że poza tymi wielkimi tematami, które Norwid poruszał jako ten symboliczny ostatni <clears throat> romantyk, a może właśnie prekursor nowej epoki raczej, pokazujący, że romantyzm się nie kończy, ale że ma swoje mosty. Norwid jako ten, który zamyka pewną epokę, a przecież już nie tylko zamyka, bo wchodzi na grunt nowej epoki, kontynuuje ideę wartości, wyobraźnię romantyczną, te wszystkie tematy największe, jak ojczyzna, jak honor, jak religia, pokazując, że, że są one wciąż aktualne, że wyprowadza je z romantyzmu, to nie ukrywa tego, że jest, że jest chciwy tej nowoczesności, że, że wpisuje się w krajobraz ten współczesny, nowoczesny. Norwid był niezwykle aktualnym pisarzem. Wielką krzywdę zrobił ten taki obraz Norwida jako starca sędziwego, wiecie, ten z tą brodą zamyślony, taki passé, taką naftaliną pachnący, nieprzystający do tych atrakcyjnych wartości, o, o których Państwo myślicie często. Ja Państwa zapewniam, że Norwid dzisiaj posługiwałby się komputerem, mailowałby, tweetował, byłby obecny w mass mediach, nawet Snapchata by pewnie założył, po to, żeby dotrzeć do jak najszerszego kręgu odbiorców i właśnie pytanie, z czym dotrzeć. I tutaj jest już moja puenta tak naprawdę tego krótkiego wykładu. Norwid nie wymyśla y, niczego nowego w swojej twórczości. Żeby powtórzyć, był świetnym dramaturgiem, wspaniałym poetą, malarzem, rzeźbiarzem, filozofem, teologiem, politykiem, historykiem. On nie wymyśla niczego nowego. On podejmuje te same tematy, tylko co on z nimi robi? Jeżeli Norwid, uznany yy, myśliciel, powraca do takich tematów jak na przykład Bóg, religia, obecność religii w życiu artystycznym, literackim. I on przypomina o tym, że człowiek powinien zawsze być nastawiony do tego absolutu, do tradycji chrześcijańskiej jako dla niego najważniejszej. To, to, nie, to nie jest tak, że on każe to zrobić. Pamiętajcie o tym, że wasi ojcowie zrodzili się z chrześcijaństwa i my też musimy być chrześcijanami. O nie, on tego nie robi. On robi coś innego, bardziej kłopotliwego. Przepraszam, w ogóle zapytam, Hubert, czy ja miałem teraz mówić wykład, czy raczej y, tylko się przywitać? Y, Wykład, wykład.
Nie, no wykład, my tutaj czekamy, słuchamy z zapartym tchem.
Bo, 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 bo teraz sobie uświadomiłem, że wziąłem mikrofon i robię to, co zawsze.
Słuchamy z zapartym tchem.
Jak mam mikrofon, to gadam. Y, co robi Norwid z tymi wartościami? Norwid mówi, chrześcijaństwo tak, ale jakie? Czy myśmy się nie za bardzo przyzwyczaili do pewnych form, do wygód, do takich, wiecie Państwo, już skostniałych, sztywnych pewnych figur, które przestały cokolwiek znaczyć. Jeżeli on mówi piękno, piękno po to jest, żeby zachwycało, prawda? No ale piękno, no to ładny obraz, rzeźba zachwycająca, dobrze wysportowany młodzieniec i świetnie ubrana dziewczyna, tak? No pewnie, że piękno, ale on mówi, czy na pewno piękno i po co? On wywraca cały system znany w literaturze i w sztuce.
Jeśli on bierze taki temat ważny, zawsze ważny, jak wartości. Wartości, czyli co? Uczciwość, szczerość, męstwo, bohaterstwo, ojczyzna jako wartość. To on wcale nie wie, co to jest. On stawia pytanie. Ojczyzna? Ale gdzie? I jaka? Co my z nią zrobimy? On nie, on nie, nie posługuje się już tymi ścieżkami, które wydeptał Mickiewicz, na przykład w Panu Tadeuszu. On nie powtarza po wielkich romantykach tych wszystkich ważnych przecież odkryć, ale stawia zadania sobie i czytelnikowi. I dlatego to jest poeta niełatwy, ale też o tyle atrakcyjny, ciekawy. I z tego też powodu aktualny, bo jego pytania nie dotyczą dziewiętnastego wieku. Dzisiaj również możemy stawiać dokładnie te same pytania. Piękno, ale jakie? Czy rzeczywiście wszystko to, tak mi się wydaje, że mógłby powiedzieć Norwid, czy wszystko to, co mówią nam reklamy telewizyjne, jest rzeczywiście piękne? I odwagą według Norwida w jego poezji jest umiejętność zaprzeczenia, podważenia tego, co powszechnie, co w społeczeństwie uznane jest za jednolite, jednomyślne, ostatecznie uznane. On mówi nie, postawmy to wszystko przed znakiem zapytania. Zaprzeczmy na chwilę temu wszystkiemu, co wydaje nam się już rozwiązane. Jednym z takich trudniejszych tematów Norwida właśnie jest kwestia religii, duchowości, chrześcijaństwa dla niego bardzo ważnego. On był jednym z pierwszych krytyków. To, co dzisiaj się dzieje, jeśli chodzi o, o Kościół, o religię, o, o różnego rodzaju konfesje, wyznania, które są, którym są stawiane pytania, to robił Norwid. Ale po co on to robił? Żeby zrozumieć. Nie żeby oddalić i zaprzeczyć, tylko żeby wskrzesić to, co martwe. A martwe w jaki sposób? Że bezmyślnie powtarzane. Że my nie docieramy do sedna, do, do tego kręgosłupa, do kości pewnych rzeczy, w których żyjemy. Tak jak piękno, tak jak mądrość. Mądrość to nie powtarzanie po kimś wszystkiego, co przyjęliśmy, tylko poszukiwanie w sobie pewnych treści, tych, które żeśmy przeżyli, które zdążyliśmy zweryfikować jako, jako autentyczne. Piękno to nie to, żeby pokazać zewnętrzne, powierzchowne, ale żeby dotrzeć do, do treści, do, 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 do tego sedna. I, i chyba w jakimś momencie życia każdego człowieka i każdej epoki potrzeba takiego momentu, żeby zatrzymać się, podważyć, wywrócić to wszystko, co wydaje się już wygodne, już rozwiązane. I taki był Norwid. Norwid był jednym z tych poetów kontrowersyjnych, trudnych, niewygodnych, bo postawił świetnie uniwersalne pytania. Z tego też powodu nie, nie był popularny. I do dzisiaj chyba nie jest poetą popularnym, takim, wiecie, poczytajmy sobie Norwida, będzie nam przyjemnie. Właśnie nie. Poczytajmy sobie Norwida, będzie niewygodnie. I jeżeli Państwo, ostatnie zdanie, czytając Norwida, czujecie się niewygodnie, czegoś nie rozumiecie, coś wam nie pasuje, wydaje wam się dziwne, trudne, to właśnie o to chodzi. To znaczy, że jesteście na tropie. To znaczy, że trafiło do czytelnika to, co sobie wymyślił być może Norwid, żeby uszczypnąć, zatrzymać, chwycić za rękaw i powiedzieć, w tym momencie musimy zmienić sposób naszego patrzenia, mówienia, myślenia, żeby ten świat naprawić, żeby ten świat przywrócić do, do, do tego, co jest w nim naj, najbardziej wartościowe, do sensu, do fundamentów, do wartości właśnie. On nie narzuca nam żadnych wartości. On nam mówi, żebyśmy te wartości w sobie odnaleźli, a jeżeli nie mamy, to żebyśmy przyjęli, ale świadomie to, co od wieków jest istotą naszej kultury, naszej, naszego społeczeństwa. I tak dlatego pomyślałem, to, co mogę dzisiaj Państwu powiedzieć, to przedstawić Wam Norwida jako kogoś bliskiego nam, takiego faceta, który mógłby nam powiedzieć dzisiaj, jak sobie poradzić ze światem, który trochę się chwieje, trochę się pogubił. Popatrzcie, co my dzisiaj robimy w pandemii. Uczymy się nowych sposobów bycia ze sobą. No, nie wiem, czy Norwidowi by się to nie spodobało. Norwidowi, który jako pierwszy romantyk pojechał do Stanów Zjednoczonych Ameryki parostatkiem i któremu takie podróże bardzo pasowały. On ze wszystkiego, co, co było nowe, czerpał, korzystał. On był bardzo głodny nowoczesności. Wyda- wy- Wydawać by się mogło, że taki nieprzystający do Nowego Świata, a on był świetnie wpisany do Nowego Świata i dzisiaj by do każdej kamery chciał mówić. I, i dzisiaj by, gdyby tylko dostał zaproszenie do Odonowa, to by przyjechał i wiecie co? I każdemu by palcem wytknął coś. A co ty uważasz na przykład o partiach politycznych? Co ty myślisz o partiach politycznych? No, trudne pytanie, bo się zawsze można pokłócić na temat polityki. I on mówi, widzicie, co my robimy, powiedziałby Norwid? Kłócicie się o głupoty, a trzeba szukać wartości spotkania. Świetny z niego manipulator jest w poezji, bo już nam się wydaje, że coś zrozumieliśmy, a on nas zaraz mówi, czy aby na pewno. Więc jak byśmy czytali Norwida i będzie nam się wydawało, że czegoś nie rozumiemy, to znaczy, że jesteśmy na tropie. Dzięki, że mogłem się powymądrzać przez chwilę, ale będę z chęcią słuchał teraz wszystkich innych, mądrzejszych od mojej wypowiedzi. No i jestem z wami oczywiście. Dzięki.
Ja chciałam podziękować bardzo panu profesorowi za otworzenie mi oczu na poezję i w ogóle postać Norwida, dlatego że do tej pory to, co odbierałam, to, był, to byłam uczona przez, przez Czesława Niemena. A teraz spojrzałam z innej strony i za to bardzo dziękuję.
Szanowna, kochana gospodyni, droga Iwonko, Marku, nie, nie widzę cię tutaj, ale zwracam się do was, zwracam, zwracam się do was buzią i sercem.
Jestem, jestem. Z tyłu komputera.
Jeszcze nikt mnie nie porównał do Niemena, ale to dobry omen. Ale to dobra uwaga, bo rzeczywiście Norwid przez muzykę yy, chciałby być odbierany. On był niezwykle wrażliwy na dźwięki, na muzykę. Jest yy, wiele utworów, które mają sens wtedy, kiedy się yy, czyta je tak, jakby się śpiewało, w formie walca na przykład. I dopiero one wtedy nabierają sensu.
No właśnie.
I, i tutaj Niemen doskonale zrozumiał Norwida, że ta, to się nazywa synestezja, połączenie różnych sztuk u niego, jako u plastyka, u rzeźbiarza, nie może być traktowana tylko jako kaprys poety. On pracował w formie, dźwięku i jako plastyk zagarniał wszystko do swojej poezji i dlatego rzeczywiście ona jest taka sensualistyczna. A jeśli chodzi o tego Niemena, to ja ciągle mam w głowie Bema Pamięci, Żałobny Rapsod. Jedyne chyba wykonanie tak doskonałe, w którym dowiadujemy się no, wszystkiego o Norwidzie, o jego miłości do ojczyzny, do historii, do No, do, do Europy przecież wtedy też, no i, do, i pokazuje się tutaj jako bardzo nieprzejednany, bezkompromisowy krytyk. Wiecie, co on zrobił któregoś razu? Mogę jeszcze, póki nas nie rozłączyło, powiedzieć anegdotę, Iwonko?
Tak, tak.
No to, żeby go trochę zmiękczyć, ten obraz surowego poety. On był zakochany wręcz w Chopinie. To dla niego był ideał. Fortepian Chopina to inny utwór niezwykły przecież. Był zakochany w Chopinie. Dla niego to, to był Bóg. I przecież był świadkiem śmierci Chopina. On upamiętnił w Czarnych Kwiatach. Poszedł kiedyś na herbatkę do Chopina. Chopin zobaczył taki podarty surdut Norwido, Norwida, nieczysty też. Norwid niekoniecznie dbał o wygląd. I mówi: Cyprian, daj mi ten surdut, ja go dam do zacerowania, tam pani też się zajmie odświeżeniem, tyle mogę dla ciebie zrobić. No, no nie trzeba, no ale jak już Fryderyku życzysz sobie, to niech tak będzie. No i wiecie co, tam Fryderyk zagrał mu jeszcze parę jakichś mazurków pewnie. Norwid poszedł, za tydzień wrócił i Chopin mówi: zrobiliśmy ten surdut, proszę bardzo, nie dość, że zacerowany, uprany, wyprasowany, piękny surdut jak nowy. No, Norwid zachwycony. Podziękował, porozmawiali pewnie o sztuce, wychodzi na ulicę z kamienicy Chopina, to było wszystko w Paryżu, jak się domyślacie. Wkłada ręce do kieszeni, a tam pieniądze. Chopin włożył mu jałmużnę, pieniądze. Norwid się obraził na tego swojego Boga za to, że on zszedł na taki poziom, że poziom materialny dla niego był ważniejszy. Przez dwa tygodnie się nie odzywał do Chopina. Po czym przyszedł, zrobił mu małą awanturę i znów się przyjaźnili. Ale to, był, to była taka postać, dla, dla którego rzeczy ważniejsze były zupełnie gdzie indziej. Surdut porwany nieważne, brudny nieważne. Ważne, że on jest u Boga na Olimpie i słucha jego fortepianu. To się liczyło. Dlatego to, co pisał, było też autentyczne. On tam ni- niczego nie wymyślał. Tam nie było kreacji jakiejś na wielkiego artystę. To jest niezwykłe u niego, że on, to co Hubert powiedział, że był nieznany w epoce, bo nie zabiegał o to. On nie, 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 nie szykował sobie wieczorów autorskich. To, to, to wszystko było dla niego obce. Dlatego dzięki za miłe słowa i za tego Niemena, Iwonko, bo to rzeczywiście świetny trop, żeby połączyć go z, z muzyką.
Ja dziękuję.